Ostrzeżenie. Nie dla tych o słabym sercu. Za chwilę zobaczycie pierwsze prawdziwe zdjęcia z zaginionego odcinka pod tytułem Rozpacz. Większości tych, którzy to obejrzeli, już nikt nigdy nie widział. Rozpacz zawiera sceny mogące przez niektórych widzów zostać uznane za ekstremalnie przygnębiające. A zatem zostaliście ostrzeżeni.
Pewnego czasu dwóch odważnych i dzielnych facetów wyruszyło w wyprawę w świecie pełnym koszmarów i kreatur czyhających tylko na ich zgubę. Podróż trwała i trwała, ale momentami był to po prostu.
Czemu on jest taki Co?
Bartek!
Dobra i... Swoje rozumiesz?
O Boże, Bartek, już wiem co to. O Jezus Maria. Ba Taserem go!
O, o mój Boże! O mój Boże! Ej, kurde, pranie zapomniałem nastawić, czekaj.
Bartek, widzisz to co ja tam?
Marionetka!
Wi Idziemy do niego.
Helna. Ej, gdzie? Nie ma go! A nie, tam.
U mnie jest.
Jest, myślałem, że zniknął. Idziemy po side questa, chłop.
Ja do niego idę, ty. Oj. Bartek, chodź tu. On się trzęsie, on się trzęsie, nie?
Ja jestem na
Zniknął.
Ej, co?
Who, who the fuck is the man? Ej, czemu tam jest czerwony? Ej, widzisz mapę?
Na minimapie, no właśnie też miałem to mówić.
Idziemy tam.
To jest sprawa dla detektywa, chłopie. Ej, czemu?
Ej, czemu dostałem czerwonego? Ej, czemu...
<laughs> Czemu, chłopie, osa jakaś lata, czy to pszczoła, nie wiem.
Co? Ej, czemu taki ambient?
Pająk! A, a czemu on jest taki straszny?
O!
<laughs> Nie!
Nie, człowieku, dzień, dajcie mi dzień, ty!
A, nie, nie, nie mogę, czemu on jest taki straszny? Czemu on jest taki straszny? Nie! On jest taki...
Nie mogę go teraz. Ej, własnego, własnej siekiery nie widzę, mam tak ciemno, nie?
A! O mój Boże!
Ej, Bartek, kilof mam, a kamienny to nie mam. A ten pająk, no? Ten pająk śmieszny.
Hmm.
Kopmy się w dół, ty!
No cię posrało chyba.
Zaraz tylko ten crawl, crawl walker, czy jak on tam nie dojechał. Ja.
No dobra, mam cook. Chyba to ten...
To dawaj, huk, pod, pod sufit, pod sufit go daj. I teraz go powieś.
Nie mogę.
A, ku, a możesz tego pod, pod powiesić? Świnie, a świnie powieś, miałeś, miałeś świnie jeszcze.
Ej, co?
O! Ty, a daj, czekaj, daj, czekaj, a daj mi świnię, daj, daj mi tę świnię.
Oh my god, man. O!
Mhm. Co? Wieśniaki?
Co to są za...
Co im się stało? Okej, nie, dobra, czeku, tu jest golem. Nieważne w tych wieśniaków, golem jest. Sum, sum. Te ryby były tak ułożone, że wyglądały jak jakaś ośmiornica wielka. I się tak zdygałem. Wewnętrznie.
Ej, co to za kloc jakiś?
Albo się źle teren zgenerował, albo coś tu powinno być. Ej, to jest inny dirt niż... No... Ja mam wrażenie, że co ci powiem, Coarse dirt to nie jest taki zwykły dirt. Poczekaj, to coś jest na górze.
Kopię kobel.
Ale to jest półpły... To nie jest zwykły cobble.
No to jest slab, a takie to jest...
Ja mam wrażenie, że to miało coś być, a...
Ej, patrz, golden block! Dobra, no niby.
Jakie krety z nas, Boże. Wow, ej, to była ta rurka? To była ta pipe. <laughs> Ej, to już miał jak ta wiesz jaka rura, nie?
Dobra, chłopie, ja się, ja się przygotuję na zapas. A wiesz, że nie?
A weź wysiądź. Ja będę odpływał. Idź i zobacz, co to jest.
Słyszę, jak chodzi, ale nie wiem gdzie.
O Jezu!
Co to jest? Czemu to skacze po wodzie?
Ej.
Chłopie, przecież to się trzynaście razy utopić powinno.
Ej. Czekamy na dzień, czekamy na dzień. Weź, weź na to, weź na to kamerę, zobacz, zobacz co to mówi.
Jak kamery na to?
No na kie... Ile dostałeś?
Zero.
To zniknę. Czemu jest czarno i to zniknęło?
Y, może się suicide'a walnęło.
Bartek to po nas leci.
O! Co?
Bartek! Coś po nas leci.
Ej, le płynie po nas! A, dwa razy F pięć kliknij!
Co tam się kurde świeci? Widzisz, coś tu się świeci, widzisz to?
No widzę, widzę, jak coś się świeci.
Ty.
To jest, o mój Boże, to jest ten! Jak, jak to?
Tu jest kraken.
Angler... To jest anglerfish.
It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below, watch the time go right out.
Assassin's Creed dwa. Co to jest?
Nie wiem, uderz.
Ej, biegnie coś, jakieś dwie, dwa oczy. Ej, dwa oczy do mnie biegną, co to jest?
O! Ja myślę, że one nam pomogą, jak je wypuścimy.
No na pewno. Jesteście wolni!
Ci, a ci pillagerowie tu są? Czy ich już coś zabiło przed nami? Ej, włazisz tu? Dawaj, dobra, to zamykam.
Włażę, włażę. Chłopie, tu jest tyle dziur, to twoja brama nas nie uchroni, mam wrażenie.
Wiem. Wiem, ale...
Jest róg! I ce, cepibula, popie.
Lepiej w niego nie dmuchaj. Ej, chcemy tu się zadokować chwilowo? Zabu- ja idę zabudować te okna.
No moglibyśmy... Mam na...
Czemu FrugoINK jak ty? <laughs> Co ty piszesz? Czy to nie, czy to nie ty?
Co? Co napisałem? Ja nic nie pisałem.
Na tym grobie nie pisałeś nic?
Chłopie, kiedy miałbym napisać?
Jesteś pewny, czy mnie schizujesz teraz?
Nie, no, nic nie pisałem.
A, to, to jest moje, jest moje imię na grobie w takim razie, jest? Czy ja?
Do, dobra, zobaczyłem jedną rzecz. Zobacz. Przed nami, przed nami, przed nami.
jeden zero? jeden... Yy, mogę tylko swoje itemy, please? Tak, wiem i wiesz, że jest odlicza... On tu idzie, Bartek, on tu idzie.
Co?
Na niego się trzeba patrzeć, według...
Nie.
Musimy do niego...
Dobra, i, idź po itemy, ja się patrzę na niego.
Ale jak, patrz, jak ja się odwrócę, to on też będzie szedł.
Nie, nie, idź. No way.
Idę po itemy.
Ja się patrzę na niego.
To się patrz.
Co to? Something powerful. Czy to będzie ta ćma?
Nie wiem, czy jest noc i nie wiem, czy... Generalnie tego się zabić nie da, na, na co się patrzysz.
Serio?
<laughs> Nie wiem, nie widziałem, żeby ktoś to zabił.
Ej, to co się stało?
Czy...
Słowa mi zwiększyło. Co to się drze?
Nie wiem, ja coś słyszę. Już brzmi jak Warden taki zboostowany.
Ja też. To...
You can slap, but can also stroke. Going in the wind as an empty of the truth and it's naked. It's verbatim and it's shaking.
O Boże, Bartek, już wiem co to.
Zauważyłem, że raz na jakiś czas na tej minimapie że coś respi takiego. Co to jest? Czemu przede mną stoi jakiś Herkules z maczugą? Czy to jest ten jeden z tych wiking? A ja go chcę... On po mnie idzie. Czemu on ma... Czym ty jesteś? Zombie bruiser? Zombie pod bruisera? What the fuck? Czemu mnie nie bije? O fuck! O, dobrze, że nie bił. On stun jakiegoś stuna mi dał, ty. Ty. Pimpek. Pimpek, chodź tu. <laughs> Jaki on fajny. Cześć. Ale ja jestem zły. Nigdy. Ale to ma range. Ale to... O tych piranii tu jest, nie wpływaj tam, tam jest dużo piraniów.
Dobra.
Mam ambient, jakby coś mnie goniło, nie? Takie tuptanie. Słyszę jakieś tup...
O, ja też.
O, chyba mnie coś goni właśnie, wiesz?
Mnie też, mnie też. Za nami jest ten men. Walimy go! Walimy go! O kurde.
Uuu, uuu, uuu. Ej, poczekaj, bo mnie zap... Te pająki to są przerażające.
No real.
Co to jest? O Boże, tarantula jakaś, ty, co to jest? Ty, slime pająk? Bidi. Ty, jest... Ja to kraftuję. O człowieku. Gdzie jest złoto? Herobrine spylę, ale się zesrałem. Ej, wykop, wykop jakieś złoto, please, wykop złoto.
Mam, mam dwadzieścia jeden, jeszcze w piecu przepalałem, jak wychodziłem.
Yeah. <laughs> Ale człowieku, będziesz miał bajer.
No.
Tak ci się to spodoba.
No co żeś już zrobił?
Zaraz zobaczysz, ty tylko gdzie jest to żelazo zasrane? Tutaj. Ja. Ej, wszystkiego się spodziewałem, ale nie tego. Ale wciąż, jak mówiłem, latarki nie ma, nie?
Weź powiedz, co zrobiłem.
Czekaj.
Jak to się kraftuje? Tak, tak. Tak. Czekaj, co? Jak?
Ej, chłopie, ogr mi się na plecach zrespił. Nawet ogr nie jest. Co to jest? Czym ty jesteś? To ty duchem jesteś? Jedno oko mu się pali.
<laughs> Człowieku, mam paralizator. W Hiszpanii jest coś, jest coś takiego jak prawo zawłaszczenia. Wbijam ci na chatę i możecie się...
Myślisz, że, myślisz, że jestem, myślisz, że jesteśmy w Hiszpanii aktualnie?
A człowieku, a nie widzisz? To jest Barcelona, wszystko.
<laughs>
Nikt w żadnym innym mieście w Europie nikt na ciebie z kosą od czwartej nocy nie biegnie. Dobry, no to jeszcze dużo.
Jeszcze tuż.
Widzę cię, widzę cię, Herobrine. Widzę cię. Widzę cię, ale się na ciebie konkretnie nie patrzę, bo choć mi na ryj, widzę cię. To ja mogę cię taserem strzelić? Hu! Ty, nie uderzył mnie, ej! Ej, co jest? Ej, stazerowałem! Ej, go się zabić nie da. Się prosto w gały, nie? Uuu, Herobrine, człowieku, ty. Mogę cię, człowieku, podpalić? No nie mogę, bo... O, podpaliłem go! Jest tak zasranie ciemno, jak jest noc.
Zaraz wejdę na single player, zobaczyć, czy potka na brightness coś daje, bo jeżeli tak, to ja chłopie sobie zapas robię tego i...
Ej, co to było?
Ej, to u ciebie też? U mnie też się coś pojawiło i zniknęło chwilę później.
Tak. Nie, u mnie był jakiś taki... I piorun strzelił. A! Już widzę kolegę, chodź do mnie. Taserem go!
Gleba, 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 gleba! Na glebę!
Ej, rozwalił mi mur!
Co to znaczy, chłopie? Na co ty się bijesz, że mur rozwala?
No na tego miałem przerobić. Ej, co mogę nim robić? Popsułem go! Popsułem go!
Easy?
Ty, Bartek.
No.
Ty, ja go zgliczowałem!
Chyba easy. Czy nie?
Nie, traktowałem. <laughs> Idę na balkon, ej! Ej, nie! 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 Nie. Nie mogę, bo shifta mam. Nie!
Dobra, ty. Będzie dobrze.
Sam to
Nie znasz tego matchupu. Mm, szkoda, że